No, ten będzie lepszy już.
Ej, tak gnoju kręcisz?
A.
Ej, wiesz co?
Szymon!
O, zjebie!
Szymon! Kogo chowiemy?
Zjebie!
Ej, ale wiecie co wam powiem?
Adam, kogo chowiemy?
Zmontujemy te wszystkie filmy z wycieczki i będzie film na Polaka.
Adam, kogo chowiemy?
To jest kurwa nagrywanie. Maleska, maleska.
Ha, frajer! Takiego mała jak Polska cała.
I teraz dupą.
<laughs> Hicio.
Oje!
Wieczór powiedz coś. Głupi jesteś, gnoju.
A ty brzydki.
O, zbliżenie na brzydkie zęby wieczora. Jakie okropne.
Bit klasę.
Dupa Aśkinie, co to jest yy, tej Noemi.
To ciągle było. Tak,
Może Emi, ty coś powiesz do kamery.
Kanas!
Ej, nie, to jest film na polski!
To jest nasz projekt na ten, kurde ten.
Nie zamykaj aparatu!
Y, No już!
Tak wygląda biba na wycieczce.
No już.
No.
Wszyscy się dobrze bawią.
Tak wygląda stypa na wycieczce.
Nosa! Nosa!
Palić.
Sypa.
Co? Co kur... Achtung, Achtung!
Ej, ale telefon!
Czekaj, nakręcimy to.
Co nakręci?
Nie.
Kostosz, daruj sobie.
A. Wow!
Ej, nie chcę gadać, ale to jest chyba kibel męski.
No nie.
Ej, one, one coś...
O!
To dobre. W męskim kiblu siedzą.
Ej, one tam coś przypaliły.
Męski kibel. Co paliły?
Przypaliły.
E, Filipa przypaliły.
Ej, dobra, chodźcie do domu, co?
Co przypaliły? Filipa.
No musimy jeszcze czekać dwadzieścia minut.
Nie, tam e, kibli mają e, kuchnię. Nieźle, nie? Ej, nie, ej!
Dla nas to będzie Turbo Kubuś.
Ale nie, czemu tak?
Może Klaudia opowiesz nam irytującą historię swojego końskiego życia do kamery.
Nosa, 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 nosa.
Kurwa się mnie.
To się robi tak.
Wy.
Nie. Nosa, nosa.
Nosa, wsadź mi chuja do nosa.
Boże, z kim ja pracuję? Ja pierdzielę! Cię powinni wszyscy leczyć. No. I to na nogi, bo na Na nogi, bo na głowę już za późno.
Zaczynając od ciebie.
Ode mnie?
O!
O, o,
Na laczki! Na laczki!
a, o!
Adam?
O! O! E, o!
Kręcimy! A!
Nie. Ej!
O, widzę, że trójka.
O!
A, ja też chcę, no jeszcze, no jeszcze.
O, o, o. Nie! Kręć Pradeli z czerwonym łebem!
Już. Też masz pozdrowienia.
Daj to.
O, Ja wam się
Pradela, powiedz coś do kamery. Pokaż się.
Kaj są moje lacie?
Spierdalaj.
Kaj są moje lacie?
Moje lacie.
Lacie. Tego w ogóle nie widać u niego na tych włosach.
Nie, bo on to miał tylko dziesięć minut, a powinien mieć trzy.
No.
Zaraz zepsuję okno.
Hydż.
Mi to